Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już piątek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, czytając dzisiejszą Ewangelię, moją uwagę zwróciły słowa: jeśli przyniesiesz swój dar przed ołtarz, a przypomnisz sobie, że brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar przed ołtarzem. Idź najpierw pojednaj się z bratem swoim, a potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Moi drodzy, nie kiedy ja mam coś do drugiego, ale gdy sobie przypomnę, że ktoś może mieć coś do mnie, czyli jeśli ja kogoś skrzywdziłam, jeśli ja komuś wyrządziłam jakieś zło, jakąś przykrość, jeśli zdaję sobie sprawę z tego, że ktoś mógł się przeze mnie poczuć źle potraktowany, jeśli ktoś ma coś przeciwko mnie, to mam zostawić swój dar przed ołtarzem, zostawić swoją modlitwę, swoje ofiary, a najpierw iść i pojednać się z bratem swoim. Moi drodzy, zobaczcie, jak ważna dla Pana Jezusa jest nasza wzajemna miłość. Zostawić dar przed ołtarzem, czyli zrezygnować w tej chwili, na ten moment z modlitwy, by pójść pojednać się z bratem. To jest ważniejsze, wyciągnąć rękę do zgody. Moi drodzy, na nic nasze długie modlitwy, nasze długie przesiadywanie w kościele, nawet codzienne uczestniczenie we mszy świętej, jeśli nie przynosi to owocu miłości i pojednania między nami. Dlatego Jezus mówi, jeśli sobie przypomnisz, że ktoś ma coś przeciwko tobie, to idź i pojednaj się. I później dalej ostrzega, pogódź się ze swoim przeciwnikiem, póki jesteś z nim w drodze, bo później może być za późno, aby nie wtrącono cię do więzienia, mówi Ewangelia. Moi drodzy, mamy tylko chwilę, taką chwilę, ile trwa nasze życie, aby wszystkie nasze relacje doprowadzić do pojednania, do zgody, do miłości. Tylko to życie mamy, tylko tą chwilę. Później już może być za późno. I Pan Jezus w czasie tego Wielkiego Postu, w tym pierwszym tygodniu daje nam takie słowo. Myślę, że to jest słowo do refleksji, słowo do zastanowienia się, ale też ogromne zaproszenie do wzajemnej miłości, do pojednania się, do przebaczenia sobie nawzajem, jeśli ktoś miałby coś przeciwko komuś. Serdecznie Was pozdrawiam.